Dobra, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony DRIKON H S i ogólnie już nadszedła zima, tak, napadał śnieg, jak możecie zobaczyć, e, u mnie akurat. I będziemy dzisiaj odpalać sobie petardy. Tak wpadłem pomysł, e, skąd mam petardy, zamówiłem sobie przez neta, polecam. I teraz ogólnie wam pokażę e, nazwy. Tu mam taką zapalniczkę, w sumie to jest palnik. E, I mamy tak, mamy Dragon Boomy, F P trójki, Doom Boom jeden, e, a tutaj są jakieś Thunder, coś tam King, nie wiem, kurde, ostrość jeszcze nie ma. Bo wiecie, ja to z telefonu nagrywam, biedak jestem taki. No, no i jeszcze ostrości mi nie złapało. Ale ogólnie to jest jakiś Thunder King, nie wiem, X D. E, na pierwszy ogień właśnie to pójdzie, czyli to najmniejsze. Zobaczymy, jaki to ma huk, ale jak kiedyś testowałem, to miało dosyć spory, więc idziemy to odpalić. E, będziemy chyba odpalać gdzieś tutaj, w tym miejscu. Tu mamy to, tu mamy to, więc postawiamy. Pip. Mm, dobra, tak do śniegu. Odpalamy i uciekamy. O! No, więc taka mała, a huk ma naprawdę <clears throat> prze... nie wiem, nie wiem, to jest jakiś mega ogromny, ale naprawdę duży jest. Dobra, więc tak. Dalej F P trójka, ona jest naprawdę już głośna, fajna, to są te duże akurat F P trójki. Za niedługo sobie w sumie kupuję kamerę i będą właśnie takie vlogi z petard, może w stylówka. Coś też wrzucę. Tak jak widzicie, okruszki. Tutaj dziura po tym, nawet się jeszcze dymi, patrzcie. No, dymi się jeszcze. X D. Eee, od tego, no. Od wybuchu ogólnie X D. Dobra, nieważne. Halo, halo. Dobra, to się tak będzie jeszcze chwilę dymiło i teraz F P trójki. Tylko gdzie ja teraz to położyłem X D? Eee, aha, mam w łapie, nieważne. Eee, teraz F P trójka idzie. Eee, połóżmy ją sobie gdzieś tu, o. Palnik jest, a jaki zimny, Boże. Dobra. No, więc też ma ładne przyłożenie. Dosyć fajne. To się nabiegam. Dobra, dalej idą Dragon Boomy. One już są naprawdę głośne. Tutaj widzicie jest chusteczkę, żeby to nie zamokło jakoś mega. Eee, pokażę wam każdego po kolei. Boże, jaka chmura dymu tam. To akurat nie obejmie, ale jest. Ech. Tutaj, tak jak mówię, troszeczkę się dymi. O, od, od F P trójki, patrzcie. Takie coś jest w środku. Ech.
Chwila, włączę to. O, takie coś jest ogólnie w środku od F P trójki. Em, to jest chyba ląd czy coś tam, nie wiem. Dokładnie, ląd, Boże, co ja mówię. No tam, ten skład tego wszystkiego tam jest, dobra. Tego się trochę cykam, bo tu jest mały ląd. Ech, jak to mi wybuchnie w łapie, to o Boże. Ech, bo ja się trochę cykam. Dobra, uciekam. Ech. Boże, myślałem, że nie wypał. Ale widzicie, że e, straszne jest ogólnie. E, no, e, tak to powiem, że e, wybuch tego jest dość ogromny. Tak jak możecie zobaczyć po dziurze. Dragony to już naprawdę ostro jadą. Patrzcie. To są właśnie dragony. One ostro jadą. Tak jak już mówiłem, i aż dziurę tu wybiło. X D. Dobra, i ostatnia petarda to jest największa, jaką mam ogólnie u siebie i których mi mało zostało, bo je powystrzelałem dość dużo. To są Doom Boomy. To jest, naj-, to jest największa petarda, porównajcie sobie. Troszeczkę większa od tej. Ech. No, z dwa centymetry jest w sumie większa. I najgorsze jest to, że tutaj teraz jest mały ląd, strasznie mały jest. A to ma taki huk, że ja walę. O, nawet śnieg nawet zleciał, Boże. E, więc jak to mi by wybuchło, to ja bym chyba zginął, serio. To jest prze-, przeogromny wybuch. Ja ląd zaraz nastawię. Trzeba będzie ku-, dorobić, e, ląd. E, ogólnie. Dobra, nieważne. Os-, ostatnia petarda i kończymy odcineczek. E, walnę ją tutaj w śniegu, żebyście zobaczyli różnicę pomiędzy tą dziurą a tu. I teraz tak, położę sobie tutaj palnik i zrobię to tak, żeby ten ląd był bardziej wynurzony do góry, bo go się da, o, dobra, wynurzyć. Jakkolwiek to brzmi, udało się troszeczkę mi. Cały w śniegu palnik, Boże. Dobra, działa. Odpalamy i spierdzielamy. Spierdzielamy. E, czyżby to był niewypał? E, To był chyba niewypał, o ile się nie mylę. I chyba tak to jest. E, ja tam już nie będę oczywiście podchodził, bo jeszcze wybuchnie. E, I tak dalej, ale ogólnie na sylwku zobaczcie, jakby odpalał ich o wiele więcej. Że to ma przeogromny wybuch. E, tamto mam przybliżę, że to tam jest w sumie. E, jakoś tam to leży. Słaba ostrość, sorry za to. E, dobra, trudno. Ja już tam sobie... Dobra, jolo. Podejdę tam, uj. No, ląd się nie zapalił, bo już widzę stąd. Zgasł. Pewnie jest zimna. Jestem nieodpowiedzialny bardzo, wiem. Fuck. Teraz będzie. Ech. Dobra. Ostatnia petarda. E, to była już, o Boże, najgłośniejsza w sumie, nie wiem, ocencie w komentarzach, która była. Czy Dragon Boom, czy F P trójka, czy ta mała petarda Thunder King. E, nie wiem, czy dobrze czytam, ale mniejsza z tym. Czy Doom Boom, czy F P trójka. Ja się z wami żegnam. To był DRIKON H S. I się następnym razem widzimy na sylwku, więc e, yo yo.